Siema, jestem Tritsus, my jesteśmy T-Skład i w dzisiejszym odcinku będziemy grać w biedny kontra bogaty chowany, co oznacza, że będą do kupienia biedne kontra bogate rzeczy.
Ja chcę szukać.
Jack już pierwszy się zgłosił do szukania, więc będzie liczył. Najpierw przenosimy się do sklepu, a następnie Jack zaczyna odliczanie. Lecimy. Zasady są takie, do wygrania są dwa tysiące, a każda z rzeczy, które są do kupienia, mają swoją cenę. Najdroższa kosztuje tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych.
Mam sprawę, domyślam się, że nikt nie ma gotówki w dzisiejszych czasach, więc możemy ci blikiem dawać?
Blikiem na konto T-Składu po prostu wszyscy płacimy. Ej, czemu mój śpiwór po pierwsze używacie do chowanego, a po drugie jest za piętnaście złotych, on był drogi.
Granat dymny.
O kurna, Nie, nie, tak.
Mogę go tutaj strzelić? Dobra.
Patrz, jaki to jest O P. Włazisz w tamte krzaki i kto cię znajdzie?
To w zestawie z tym.
Ja kupuję to. trzydzieści złotych, więc dużo wygram.
Dobra, jestem w stanie wydać sto pięćdziesiąt złotych za moro, który prawie tak jak to się sprawdzi według mnie.
Ja kupuję za stówkę, stary, jeszcze lepsze moro.
Ja wiem, co ja kupuję, ten wór bym sobie na śmieci kupił. Kulki!
O! To co, każdy ma strój, zaczynamy. Panie i panowie, rozbiegamy się!
Let's go!
Jestem właśnie w toalecie i będę liczył do stu, więc mam nadzieję, że chłopaki bardzo dobrze się skampią, a ja będę miał kilka minut potem na znalezienie. dziesięć minut i jesteśmy gotowi, jestem tego pewny. Chłopaki, zaczynam liczyć!
Siema.
Stary, chodź ze mną, patrz na to miejscówę. To jest łazienka z kartonów.
Ej, dobra, bo ja tak pobiegłem, a w gruncie rzeczy to nie wiem, gdzie się schowam dokładnie.
Ja chowam się na pewno w jakieś krzaczury najgorsze, jakie się da, stary.
A ja mam propozycję, od razu Łukasz zacznie szukać, to ten granat gdzieś tu pier... Albo gdzieś tam.
Dobra, Ja tam idę.
Ja lecę gdzieś tu w krzaki. Dobra, granat odpalę później. Wchodzimy w krzaki. W sumie to jest taka miejscówka. Jest mega chillowa, ale jestem pewien, że Łukasz prędzej czy później tu po prostu wejdzie.
Worem się zasłoni po prostu tą.
Dzięki, mordo, powodzonka.
Patrzcie na to. To jest normalnie czerwone. Pana to. Widać mnie? Dobra, mam kryjówkę. Nie ma szans, żeby mnie znalazł tutaj.
Pomóżcie mi to przesunąć. O, widzowie, życzcie mi powodzenia. Spokojnie, wygramy to.
Mam lepszą miejscówkę niż się spodziewałem. Zaraz będę musiał być cicho, bo jak Łukasz wyjdzie, to on, wiecie, ma bardzo dobry słuch i na pewno każdy szmer wychwyci.
Ja tu wchodzę. Gdzieś tu, o tam. Najgorzej, że jak tam będzie szedł, to mnie może zobaczyć.
dziewięćdziesiąt dziewięć, sto! Szukam! Ale spokojnie, zaczniemy oczywiście od sauny. Proszę państwa, śmierdzi to jakimś chuchrajstwem. A wy zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, jeżeli nikt nie mówił tego jeszcze oczywiście na odcinku. Ponoć chłopaki mają jakieś rzeczy, żeby się schować, żeby to wykorzystać, czyli właściwie nie spotkamy ich pewnie w czarnej szafce na pewno. Zobaczmy cały dom na dole i to pomieszczenie. Żeby nie było tak prosto. Sekretny pokój. Tu ktoś się może zmieścić zawsze. Zipek, Zipek.
Ani, ani ja, ani ty chyba.
A najlepsze jest to, widzowie, że ja nie mam zielonego pojęcia, jakie elementy oni mogli kupić, za ile pieniędzy, jak to wygląda i co to jest. To jest mocne, dlatego że gdyby ktoś się schował za zasłonami, to by było za proste dla mnie. Chodźmy dalej. Dzień dobry, panowie! Kto się gdzie schował dzisiaj?
Widzowie, jest problem, bo Łukasz tu był i nie wiem, czy on mnie widział, czy strollował, czy o co tutaj w tym wszystkim chodziło. Zostaję dalej po prostu i będę czekał.
Przy tych zasłonach był jeden skurczybyk, ale dam mu satysfakcję, bo wiecie, przebierać się w strój, chować i znaleźć od razu za pierwszym, szkoda by było.
Zacznie blisko łazić koło
Ogród jest epicki, dlatego że na sto procent mieliśmy odcinek militarny, gdzie mieliśmy takie zasłony, kamuflaże.
Słychać Łukasza w opór.
Gdzieś tu dokładnie ja bym się w tym położył, gdzie oni są.
Ja nie jestem taki przekupny.
O kurde, jak blisko było.
Ej, dwadzieścia pięć minut brzmi naprawdę dobrze na znalezienie chłopaków. Tak po kilku minutach stwierdzam.
Już minęły trzy, stary, ogólnie.
No właśnie. To jest miejsce epickie. Czy ktoś jest wyżej? Tu jest pusto na szczęście.
Z racji tego, że Ernest i Grzesiu kupili sobie kamosuty, czyli będą bardzo dobrze ukryci, to będzie trwało do końca czasu pewnie, po prostu ich nie znajdzie.
Był z trzy metry ode mnie, nie? Nice, myślę, że już tu nie wróci prędko.
Ej, nie znalazł mnie. Ciekawe, czy mnie było widać na kamerze.
Ej, ja się boję, że autentycznie już przeszedłem obok osoby, która ma kamuflaż i dlatego tak chodzę i patrzę trzy razy bardziej. To jest dobra kryjówka na potem basen. To nie jest możliwe, żeby ktoś się schował na basenie, dlatego że jest minus pięćdziesiąt stopni.
Gdzie on jest? Nie słyszę go, ani nie widzę.
Osobiście myślę, że Łukasza mega zdradziło to, że jest głośny.
Jest idealnie. Tylko ta niebieska mata, boję się, że może mnie zdradzić. Idę do Przemka.
Weź się nie strasz!
Ty, ja nie wiem, czy on mnie znalazł, czy nie. Stary, coś gadał o zasłonkach, ale mnie nie złapał, nie dotknął.
Co ty gadasz? A ty byłeś za zasłoną?
Ta.
Mordo, idź tam dalej, za karton się schowaj, zamknie.
Wracamy do domu, chłopaki!
O kurde.
Łatwo! Znajdźmy w takim razie pierwszych dwóch. Ernest jest pierwszy. A, to ty! Nice! Z zasłony wyszedłeś.
O nie!
Nice! Dobrze pokazałeś twarz. Tak mówiłem, wiesz to. Stary, bardzo ładna kryjówka, bardzo mi się podoba.
Widziałeś mnie? To czemu nic nie powiedziałeś?
Oczywiście, że tak. No dałem ci szansę, czas, żebyś się pobawił. Stary, przebierałeś się w to. Uznałem, że ja bym się poczuł źle, jakby ktoś mnie znalazł jako pierwszego. Gratulacje, Zipek. A teraz do tego toalety wejdziemy tutaj, bo coś czuję, że ktoś tu może...
Powodzonka. Nie, ja...
To ten, ten, ja wiem, żeby ten, ten, ale ktoś tu będzie.
Jest!
Patrz. Jest! Przemek Best Game!
Który jestem znaleziony?
Drugi, masz farta. Ej, ale dobra kryjówka. Dobra, razem z Zipkiem jesteście znalezieni.
Minęło siedem minut.
To jest nieźle, mam trzy minuty, idziemy na górę.
Widzowie, obrałem nową strategię. Rzucę tu granata dymnego, żeby go tu zwabić i polecę do domku na drzewie. Tylko żeby Jack mnie nie złapał po drodze. Johnson, za pięć sekund odpal tego granata i rzuć go tu na środek trawy. Już możesz. Patrzcie na to. I teraz to zwabi Jacka tutaj, a ja lecę do domku na drzewie.
Do mojego pokoju zajrzymy za chwilę, bo w sumie może tam ktoś być. Mi się zdawało, że w krzakach jest jakiś w kamuflażu.
Patrz, biegnie stary, stoi tu, patrz.
Wiktor z tym. Szybko. Cześć, co tam?
Gdzie jesteś?
Właśnie wchodzę na górę.
Ominąłeś trzy osoby na, na ogrodzie.
Dobra, jeden jest na dachu, drugi jest tutaj. Wiktor, mam cię.
O kurde!
Jest, zajebiście.
Zostałem złapany?
Drugi jest na dachu, widzę cię na dachu, Ernest.
No nie, widziałeś mnie z okna w pokoju Zipka? Kurna. No to przynajmniej tyle, że się nie zdradziłem, tylko faktycznie Jack mnie znalazł.
I tu był trzeci, ale to mógł być jeden z chłopaków, więc mam dwóch.
Ej, to Grzesio wygrał.
Jakimś cudem ten chłopak wygrał. No tak, bo w sumie ja, ja mam jeszcze czas na znalezienie go, ale to jest ostatnia osoba, czyli wygrał, tak?
No tak, masz jeszcze...
Chyba wygrałem.
Nice.
Daj mi telefon. Nie skończyłem z nim rozmowy ogólnie rzecz biorąc.
Dobra, Jack Frost do mnie dzwoni. Co tam, mordo?
Coś tam mówiłeś, sorry, bo przerwało mi, musiałem dwie osoby znaleźć w trakcie. Co tam?
Chciałem powiedzieć, że mnie ominąłeś dwa razy.
No tak, no więc do zobaczenia za chwilkę, jeszcze chwilę pochodzę. A co widzisz, G?
Dużo zieleni, bardzo dużo. Jest ogólnie siwo i tyle, no.
Na razie się baw dobrze, ja idę do domu.
Dobra, elo. Jest blisko.
Ej, dobra, jest siwo, pamiętaj.
Tak, tu jest siwo, tu jest gdzieś mister G, ale usłyszałem od was, że ma najdroższy strój. Coś, co musi wyglądać tak idealnie jak jedna rzecz w tym domu, że się nie da znaleźć. Cześć, G.
No, co tam?
Widzisz nas?
Teraz już cię nie widzę.
No dobra, ale strasznie ucichłeś, jak zaczęliśmy rozmawiać. Kiedyś mówiłeś głośniej, więc jestem dokładnie na twoim terenie gdzieś.
Można tak powiedzieć. Za dużo mu podpowiedziałem, za dużo.
Mówił cicho, czyli gdzieś na ogrodzie. Dzwonił. Cześć, G.
Nie słuchaj się Miłosza, bo on powiedział, że ja bym siedział gdzieś, gdzie łatwo się wchodzi. Nie słuchaj się go.
W ten sposób, czyli niełatwo się tam wchodzi, jesteś jak puma.
No nie wiem, ale Miłosz nie miał racji.
On powiedział,
że nie jest łatwy.
Siemka, widzisz mnie?
Tak, jesteś pod tą pokrywą to wojskową, tak? To się tą siatkę maskującą masz na sobie.
Można tak powiedzieć. Jack, no musisz mnie znaleźć, no.
Ja wiem, ja się staram, ale Miłosz mi tu cały czas coś innego mówi. Dobra, G, wygrałeś! Zdaję się na twoją łaskę.
Co, poddajesz się?
Tak.
Masz dwie minuty, no.
Jack Frost się zaraz podda. Już się poddaje.
Koniec czasu.
Cześć, G.
No siema, co tam?
O, słyszymy się nawzajem, zajebiście.
No.
Ja dalej go nie widzę, stary.
Ja też stąd nie.
Hello! Stary, kamera go dalej nie widzi.
Mam za krótkie spodenki, żeby tam włazić.
Czyli Zipek szuka w następnej rundzie.
Tak, czemu?
Zostaje znaleziony pierwszy.
A, no dobra.
Druga runda, po raz kolejny możemy wszyscy sobie kupować rzeczy, tylko yeah. No każdy teraz musi kupić coś, czego wcześniej nie używał. Taka jest zasada.
Jedna rzecz, bo ty nie wiedziałeś, co tu było, a Zipek wie teraz, jakie są tu rzeczy.
Nie, no właśnie.
No.
Było ciężko, ale i tak się udało, tak jak jest git.
Ja biorę za czterysta worek.
Ja po wygranej wziąłem najdroższe rzeczy, teraz biorę najtańszą. Tylko to biorę.
dwieście pięćdziesiąt złotych biorę klocki.
Dobra, ja tym razem biorę to maskujące za stówę, bo już nie chcę pięćset złotych, chcę coś, co wiem jak wygląda w końcu, więc biorę to.
A ja biorę śpiwór, trochę mi się spać chce dzisiaj, znajdziemy jakieś fajne miejsce, wpieprzę się tam.
W takim razie ja idę do Zipka i macie sto sekund na schowanie się.
No to liczę do stu w takim razie. Raz, dwa.
Dobra, ja mam strój mnicha i muszę poprosić Johnsona, żeby mi pomógł ogarnąć wejść na dach.
Johnson! Potrzebuję twojej pomocy!
Na basen włażę na dach.
Patrzcie widzowie, spróbowałem zbudować tutaj drugą ściankę i to jest tylko i wyłącznie podpucha, gdzie się nie schowam, ale Zipek tutaj spojrzy.
Gdzie jest w ogóle winiarnia?
Chodź, pokażę ci. Ale zimno! To trzeba odsłonić. I teraz spójrz w lewo i do końca korytarza musisz pójść tylko. Grubą masz misję, powiem ci tak.
Mam teraz zarąbisty pomysł. Biorę sobie kornik, idziemy do domku na drzewie. W momencie, kiedy on wyjdzie, będę go słyszał.
Jak to lata! Dobra, dzięki Johnson. O kurde, przecież stąd można zjechać.
Tutaj patrzyłeś?
Nie, ja w ogóle tu nie byłem. Myślisz, że to dobry pomysł?
Zobaczymy. Ale ja dalej już nie wchodzę.
Torbę ci dam na nogi. Ta torba albo zdradzi, albo uratuje.
Widzowie, mam pomysł. Bo Zipek nie wie, jaki mam strój. Co dobrą sprawę, jak sam tu sobie w rogu, ja będzie wchodził i założy ten worek, myślę, że mnie nie pozna.
O matko, co tu się dzieje, widzowie? To jest jakiś Armagedon. Ej, to jest creepy, widzowie, tu jest tak creepy.
Ja muszę przekminić, co teraz odwalić.
Ej, chwila! Ja zgubiłem rzecz, którą kupiłem. Idę za kanapę, za karę. Jest git, widzowie, prawie mnie nie widać. Nie no, jest źle.
Widzowie, fejkujemy. Ja się schowam za drzwiami. Jak wejdzie, to po prostu nie będzie mnie widział.
osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięć, pięć, dziewięć, sześć, dziewięć, siedem, dziewięć, osiem, dziewięć, dziewięć, sto. Szukam! Chyba słyszeli, nie? Mam wrażenie, takie dziwne, jakby magazyn ktoś mi wysyłał jakieś takie bodźce. Jakby ktoś się tutaj ukrył?
I głodny jestem, po bułkę bym poszedł.
W kuchni za bardzo nie ma kryjówek. Plus jest taki, że ja już wiem dokładnie, jakie rzeczy można było sobie kupić. Przejdźmy od razu do pierwszego miejsca, czyli kartony. Ale nie, no to nie mogę tego tak normalnie zrobić. Czekaj, idę po katanę. Taboret mi wystarczy. Ciekawe, czy ktoś się już stresuje, jak jest w tym kartonie. Dobra, zobaczmy. Ciekawe, czy ktoś tutaj jest na przykład. Uwaga. Dobra, i muszę iść po kolejną broń.
Co on tam robi?
Mam nadzieję, że nikt nie jest w tym pudle. O kurde, to się nawet nie rozpaliło. Chyba nikogo nie ma.
Jak można myśleć, że ktoś będzie w kartonie? To jest najgorsza kryjówka.
Ernest!
No?
Nieźle, co? Mamy trochę czasu. Mi się wydaje, że on mnie widział. Tylko specjalnie mnie zostawił, jak ja jego.
Zipek tak nie robi.
Może ktoś tu się kryje. Jest tam ktoś? Chyba nie ma.
Generalnie moja kryjówka jest mega słaba, ale to jest tak głupia kryjówka, że nawet nie wiem, czy ktoś będzie tu w ogóle sprawdzał, nie?
Dymek sobie leci. Mamy papieża, widzowie, mamy papieża. Słychać komuś GoPro pada, więc chłopaki się zdradzają powoli.
Cześć widzowie, to ja. Jak mnie tu ktoś znajdzie, to ja już nie wiem, czego mam szukać. Najgorsze jest to, że nie mam jak siąść tu, nie? Jestem tak przy kucu takim. Mnie bolą nogi.
Totalnie ko-
Co?
Ej, ja dosłownie to zobaczyłem, jak tutaj przychodziłem. <laughs> Czas na bombę. Bomba!
Nie, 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 nie ma miejsca!
<laughs> Jakby stała stary kamerka, tak.
<laughs> Dziękuję, bo dostałem skrętu wszystkiego, co mogłem, jak tu wpadłem.
Możesz mi pomóc w szukaniu?
Tak, tak.
Chcesz mi pomóc?
Tak.
Uwaga.
A, dobra, szukamy!
Chyba tędy będą szli. Idą na sto procent do mnie, zaraz będzie tutaj grubo.
To, co mnie ciekawi, to jest jak mister G. On mówił, że chce wejść na dach basenu. Ciekawe, jak mu poszło, jestem tego mega ciekaw, a stąd raczej nie zobaczę. Ale patrzcie na to. Gdzieś Zipek tu gdzieś chodził, widzę wszystko.
Stary, czy myślisz w ogóle, że dużo osób może się schować na dworze w momencie, kiedy na przykład ostatnio było ich masa na dworze?
No, dom chyba, nie?
Czy nie lepiej dom szukać, górę w ogóle i tak dalej?
Znaczy obejść możemy ogólnie, nie?
To samo masz wrażenie, co nie?
Co jest? Nie ma tu nikogo. Czyli ktoś to przygotował, po spuchę. Musi być blisko.
Śmieszne jest to, że dokładnie poszedłeś moim torem, jeżeli chodzi o, o szukanie osób.
Dobra, zobaczmy mój pokój.
Uuu.
Dobra, łazienka, nie ma nikogo.
Korzystamy.
Nie ma. Lego T V.
Lego, a ty?
Lego?
Perfekcyjnie przeszli obok mnie i mnie nie znaleźli.
O kurde.
Coś tu musi być, bo jest tak, pachnie trochę. Ej, co jest? Nie ma?
Nie ma. O, tam trzeba zapalić, bo będzie ciemno.
A to co to jest? No widzisz, nic tu nie ma.
Grubo, żeby ktoś tu wszedł.
Coś jest?
O, siema! Jesteś drugi znaleziony.
Znowu jestem drugi!
Nie spodziewałem się, że ktoś tam jest, dlatego że kto normalny by wszedł w takie miejsce i się tam schował i siedział dwadzieścia minut, nie? Został nam dwór, tylko i wyłącznie.
Widzowie, także z moich obliczeń wynika, że Zipek szuka dokładnie czternaście minut. Zostałem mu sześć minut, nadal jestem w domku, powiem wam, ja go nawet przez chwilę nie słyszałem, no nie? Nie wiem, czy ktoś już został znaleziony, czy nie.
Ostatnio, stary, przez okno zobaczyliśmy ich. Może, stary, zrobimy ten. Ja wyłączę lampę. Od ciebie z pokoju na przykład, stary.
Stąd jest dobry widok. Nie widzę nic. A tu? No nie ma nigdzie ich. Na dwór musimy zejść.
O, dzień dobry, proszę państwa. Na dwór wychodzimy, czas się chować.
Słyszycie?
Szukać gacie, koniec sikania, szukamy.
Nie założę worka, bo będzie za głośno, także schowam się po prostu za drzwiami teraz.
Dobra, oni poszli na dwór, a ja się teraz będę nudził do końca rundy, nawet nie wiem, ile jeszcze czasu zostało.
Przyszli w końcu.
Są tutaj.
Mamy drona?
Mamy.
A to legalne?
No stary, bogaty jestem, bogatym szukającym.
Patrzcie.
Ej, ale sprawdzałeś sauny.
Tak mi się wydaje, że wszystkie.
A jeszcze Wiktor, czyli trzech brakuje.
Ernest!
Ernest, Wiktor, Grzesiek.
Widzowie, niestety musiałem przeciąć nagranie, bo tutaj podchodzili i już prawie serce to ze stresu i ze strachu to mi tak biło.
Widzowie, jak widzieliście, chłopaki stali dosłownie pod domkiem. No bliżej chyba już nie będą.
Ej, czekaj, stop. Ja pamiętam, że była jedna rzecz, to był worek. Ty, gdzieś worek w domu, nie sprawdzałem worków.
Wydam dźwięk dla jaj, nie?
Ojoj! Nie, no nie będę się teraz wracał. Słyszałeś?
No nie ma ich. Czy to jest już wygrana? Czy to jest tak, tak łatwe? Znaczy nawet się na dobrą sprawę nie schowałem, nie?
A ile to kosztuje w ogóle?
Dla ciebie tysiąc złotych.
Drona biorą, nie. Jak biorą drona, to mam przesrane. Muszę w gałęzie chować się.
Jestem prawie pewien, że już nie będą w domu i słyszę, że używają teraz drona. Czy to nie jest lekkie oszustwo? Patrzcie, tu są.
Słuchać drona. Dobra, to teraz na pewno muszę odejść od okien i tutaj stać.
Nie ma nikogo.
Kogo tutaj nie, ma,
Dobra.
Ludzie, ale tu nikogo nie ma.
Dobra, idziemy. Dobra, muszą być gdzieś tu znowu w krzakach, no nie ma innej opcji. Na jakimś zamkniętym terenie, pod drzewem, coś tam tego deseń. Chłopaki, widzieliście może chowających się panów?
A ile dajesz pieniędzy za sprzedaż kolegów?
Dwie paki.
O!
Grześ jest na dachu na basenie.
No idziemy tam, zobaczymy.
Widzowie, non stop dron tu lata. Przesrane.
Lecimy do przodu.
Ale było blisko.
Nie chcę się wychylać, po prostu nie zobaczę. On jest dosłownie tu. Osobiście uważam, że Zipek popełnił podstawowy błąd, bo nie sprawdził najprostszych miejscówek. Byli tu i nawet tu nie weszli.
Kotłownia.
Co ty wiedział? O, to dobra kryjowa w ogóle. W lodówce. Uuu, otwieraj. Ho! A nie, to supi łapka w górę!
Eee,
Zawsze. Zawsze.
Tu nikogo też nie ma.
Widzowie, ja się już nawet kryć przestaję, nie? Oni są gdzieś tam.
O, wow, to jest dobre.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ja szukam tak mniej więcej, wiesz, po tych rzeczach, które były do kupienia, więc mam trochę łatwiej niż ty, a z drugiej strony, stary, no nic tu nie ma.
No tak.
Nie wiem, czy do nich nie zadzwonić, się nie zapytać, zobaczcie na to.
Halo?
Czy już nie ma końca?
Nie, jeszcze nie.
No
Jeszcze chyba z cztery minuty zostały. Cztery, jeszcze aż trzy osoby muszę znaleźć.
O, rozłączył się, gdzieś tu jest.
Myślisz?
Czy co?
Idą tu, tam poszli daleko. Do Wiktora. Wiktor ma przerypane.
Hello! Where are you? Tu nic nie ma, no. Na górze pewnie stracę tylko czas. Idę sprawdzić na wszelki wypadek.
Tu nie ma.
O! O!
Co? Masz?
Złapali go, złapali go.
Ej, wróciła mi nadzieja, nie?
Prawie się straciłem tym, że chciałem usiąść, bo już mnie tak nogi bolą. Jeśli wygram drugi raz, to to jest fenomenalne, epickie, nie? I wbijajcie do mnie na Instagrama, mister Gibro. Wbijajcie.
A znaleźliście Grzesia?
Nie. I Ernesta jeszcze nie.
Trzy, dwa, jeden, koniec czasu!
Jest, wygrałem drugi raz! Chillera zwycięzcy. I to chyba w duecie z Ernestem.
Chodź, Zipek, Grzesia ci pokażemy.
Ja, ale jeszcze Ernest.
Znam jednego i drugiego Ogólnie.
wygranego.
W tak głupim miejscu, że to szczyt.
Jest w domu.
Jest w domu. Czyli co, dwóch wygranych jest?
Zaraz się dowiemy, nie?
Doszły mnie słuchy, że wygrałem.
Na remis z Grzesiem. Grzesia.
Ja pod fotelem czerwonym, stary, na górze.
Tu?
Tak.
Tak.
Tu gdzie tak patrzyłem w dół i tak...
Tak, bo była torba czarna i torba czerwona.
Serio, tam byłeś? Ja.
Chodź, Grzesia ci pokażę, chodź.
A Grzesiu?
G, wygrałeś?
To?
On nie był tutaj. On był stary w krzakach tutaj, schowany przy drzewie.
Przed dronem się chowałem! Tu w krzaki zszedłem na dachu!
Bo jak wy poszliście, to ja stary podleciałem jeszcze dronem, żeby go znaleźć.
Jak robimy? Po tysiaku?
No w sumie powinniśmy chyba po tysiaku dostać, nie? Więc zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Widzimy się jutro o osiemnastej. To na tyle. Na razie.